Siemaneczko! Witam was w piątym sezonie Fortnite. Tak jest, drugi rozdział, piąty sezon właśnie się rozpoczął. A ja witam was w przedstawieniu karnetu bojowego. Tego to karnetu tutaj, który kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców. Plus nie ma tego chyba pakietu za dwadzieścia pięć tutaj na dole za dwa tysiące pięćset fałdolców z dwudziestoma piątymi, piątymi, yy, poziomami, tylko jest ekipa Fortnite. Co to jest za ekipa Fortnite? pięćdziesiąt złotych miesięcznie, taki abonament się płaci, czyli najprawdopodobniej trzeba podać swoją kartę, bo automatycznie, jeśli się nie anuluje, będzie się pobierało pięćdziesiąt złotych miesięcznie, no tam czterdzieści osiem. Ale co mamy w tym pakiecie? tysiąc fałdolców miesięcznie, jakiś skin miesięcznie, akurat ten skin jest bardzo ładny, Galaxy. I karnet, jeśli będzie nowy sezon, to też się znajduje w tym pakiecie. Więc za pięćdziesiąt złotych mamy te trzy rzeczy, co najmniej, plus jeszcze jakieś tam inne dodatki, więc karnet się opłaca kupić. Jak, y, karnet, mówię, tą ekipę Fortnite, to nie wiem w sumie jak to się nazywa. No to, to, to z tego tyle. Jeszcze pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie w sklepie, jak będziecie kupować karnet YOUNGPIORUN. I co? No i już trzeba przedstawić ten karnet, żeby nie było. No to tak. Pierwszym skinem jest Mandalorian. Bardzo ładny skin. Ogólnie mówię, że jeszcze nie widziałem tego karnetu, więc pierwszy raz go będę też razem z wami widział. Więc pierwszym skinem jest Mandalorian. Ciekawy skin. Bardzo ciekawy skin. I też ładny. Mam nadzieję, że będzie też Baby Yoda na niego. Tutaj jest nagranie z płytką. Nie wiem, czy słychać. U mnie strasznie słabo słychać, ale coś tam jest. Później jest ikonka, fałdolce, graffiti. O, z Baby Yodą już, ale słodziak. Ale słodziak. Ekran wczytywania. Może być. I lotnia Brzeszczot z serii Gwiezdnych Wojen. Fajna lotnia. Ciekawe jak tu... Chyba tu się za rączki będzie łapało. Strasznie dużo się wydaje. Malowanie do broni. Kolejny ekran wczytywania. Jakiś plecak. Plecak od chyba tej pani, ale to zaraz zobaczymy. To jest Dynamo. W kolejnym fałdolce ikonka i spadanie. Hiperlot. O, ciekawe. Fajne nowe efekty dodaję już nie tylko tutaj efekty, tylko jeszcze wokół postaci. Tutaj jest ta pani właśnie, no taki styl ten Resse. Ris może. Nie wiem jak to się czyta poprawnie. No taka pani, taka. Nie podoba mi się zbytnio ten skin. Może jakieś będzie miał fajne style. Tutaj pierwsza emotka. No taki z głośnikiem chodzenia. Może być, chociaż nie pociąga. Tutaj graffiti za darmo. Kilef jakiś młot, Nejari. Kolejne fałdolce. I tutaj jest lotnia. I ta lotnia jest w sumie ładna.
Jako epicka lotnia nadaje się. Ciekawe, gdzie się ręce będzie trzymało, bo tutaj chyba za duża rozbieżność, chociaż nie wiem, może tutaj gdzieś. Zobaczymy. Tutaj jest kolejna ikonka, no i mamy styl do tej pani. Ten już się mi bardziej podoba na przykład. Nie jest taki różowy, ale no jeszcze tak średnio. Kolejne malowanie i to malowanie jest śliczne. Jak teraz widzę. Ten syrop lejący się jest fantastyczny. Tutaj ikonka, kolejne graffiti i kilof. Kolejny kilof. I też kilof o nazwie Josie. I właśnie do tego pana tutaj do ciacha, który też mu się leje, to jest takim naleśnikiem jakimś, z którego sos się leje. Bardzo fajne. Kolejne fałdolce i spadanie chyba. Ło, co jest? Co się stało? O, dobra. I spadanie też jest z sosem. No, ale to spadanie aż takie o, fajne nie jest. Później mamy jego lotnię. No, może być chociaż. No, ta lotnia jest taka średnia. Emotkę i kolejną emotkę tańczoną. No i ta emotka, o kurde. No dobra, ta emotka jest spoko. O, jeszcze jego plecak widzę. No, plecak taki normalny. Ekran wczytywania za darmo, fałdolce kolejne. O, i styl do ciacha. Ciacho, ciastko bez nazwy. Fajny styl, taki czarny, fajny, z masłem w ręku. Kolejne kilowki. O, kilofy spoko akurat. Kolejne malowanie. Skórka do broni. Skórka spoko. Tutaj mamy panią Maeve. Pani Maeve. Całkiem ciekawy. Strasznie duży skin jak na kobietę. Plecak do niej. No, plecak taki do wikingów. I lotnia. O właśnie, to było na zwiastunie. Ta lotnia jest po prostu genialna. Jak te skrzydła się otwierają, mam nadzieję, że to nie będzie tylko do niej, tylko do każdej. Do każdego skina będzie e, dało się tą lotnię przyczepić, że tak powiem. To jest skin do niej, kolejny styl. O, z wężami zamiast włosów. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Kolejne fałdolce i tutaj jest styl, co zmienia... A tutaj ma rękę z ostrzem. No dobra. Ciekawe, ale w sumie to też jest może re reaktywne? Nie wiem. Kilof. No jak na epicki to jakiś słaby kilof. Ekran wczytywania. A to co to jest? Maeve, ogon reaktywny. O kurde, a to co to? Co jest? Na tym się będzie dało chodzić, czy tylko pływać? Ale to jest śmieszne i kozackie. No dobra, tego się nie spodziewałem. Tutaj skinek, znaczy skinek, kolejny styl. Nie wiem w sumie co się zmieniło. Może tutaj pasek i oczy pomalowane. Możliwe. Co dalej? Spadanie, upadek duszy.
No, w sumie spoko. Ekran wczytywania. Kolejny i lotnia. Lotnia rzadka, która jest... No, ta lotnia jest o wiele lepsza od tej pana Ciacha. Akurat. Też rzadka, ale bardziej mi się podoba. Tutaj ikonka, kolejne fałdolce, graffiti jakieś. No, może być. I skin Kondor. Kondor, jak ty wyglądasz? Taki czarny skinek. Strasznie fajne spodnie ma, podobają mi się. Ale ogólnie spoko skin. Jakby tam nic nie było, taka pustka. Ciekawie. Później jest plecak, kilofy, malowanie kolejne i jakaś emotka, która jest... Ło! Ciekawa emotka. Ej, fajny teraz ten skin się zrobił. No dobra, ten skin jest akurat fajny po tej emotce. Słuchanie jakieś, muzyczka. Graffiti i lotnia, hiperlotka. Ło, może będzie się dało na niej stawiać, stawać. Nie no, na pewno się będzie dało, o to może być fajne. Dalej jakieś spadanie, cel namierzony. No, ciekawe, ale tak. Tak nie do końca. I Lexa. Ło, ale ma kontury. Ale ten skin ma kontury, co jest? Zestaw łowczyni z Ylaps. Nie znam tego, ale no dobra. Może jakieś fajne style będzie miała. Malowanie. No jest git. Ło, ono jest interaktywne. No dobra. Jest git. A te skiny? O, te skiny są fajne. E, skiny mówię, kilofy. Zbieraki. Fajne, fajne. I tutaj emotka do tego. Znaczy emotka. Tło wczytywania. Plecak. Fałdolce i jakiś taniec. A, czyli po prostu taka zmiana, ale fajny czarny skin. I tutaj chyba wlatujemy już do kolejnego skina. Plecak spoko. I tutaj jest już pierwszy Zmora. To jakiś gladiator chyba. Tutaj jest pierwszy styl do niego, a czyli zamaskowany. I kilofy. O, świetne kilofy. Te kilofy mi się podobają. Tutaj jakiś chyba Toma, Pretendent. Nie wiem, czy to jest to, ale możliwe. Już taki z, z hełmem. O właśnie, z hełmem. A to? Ło! Ale fajny, pióropusz. A spoko. Dalej jest... O, tu już w zbroi, ale bez hełmu. Jakaś emotka. A, zbieranie piasku, patrzenie na coś, no dobra. O kurde, tu już jest ciekawy. Bardzo fajny. Ciężki hełm. Taki w stylu. Tutaj jakieś emotki, fałdolce. O, i mamy Baby Yodę. Ale fajny. I to plecak? Nie, to pupil jako. Ale fajny. Ale fajniutki. <laughs> I za setny stopień jest Mandalorian. Aha, czyli taki ubrany po prostu w zbroi. No dobra.
I tutaj mamy jakieś wyzwania stylów. Ym, no może być jakaś muzyczka. O, panciacho, kolejny styl. Tym razem biały, w szaliczku. No to to już jest koks. I jest jeszcze jakiś kondor gniew, czyli zielony teraz. A, i tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma, znaki zapytania. No i co? Tak wyglądało przedstawienie karnetu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że zostawicie łapeczkę w górę. Zasubskrybujecie ten kanał. Pamiętajcie, jak kupujecie karnet, to użyjcie kodu YOUNGPIORUN i to by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.